W dużych miastach to ta anonimowość jest duża, natomiast w mniejszych miejscowościach to wszyscy wszystko wiedzą o sobie. Jak ktoś będzie chodzić na terapię seksoholizmu, no to zaraz będą wszyscy wiedzieć o tym. Ta świadomość w społeczeństwie rośnie cały czas, natomiast ona, no, o alkoholu to już możemy wszyscy mówić i wiemy, jak ktoś chodzi na terapię, to wiemy, że on chce się z tego wydźwignąć. Natomiast uzależnienie od seksu to się wiąże z moralnością, to się wiąże z religijnością, to się wiąże z orientacją seksualną. Jak zaczynamy dotykać tych tematów, to zaraz się znajdą tacy, którzy no, nie będą o nas myśleć przychylnie. Miałam pacjentów mężczyzn na ogół. To oni często, no jeżeli jest w związku, to żona albo wie o tym, że on chodzi na terapię, ale są tacy, którzy jeszcze nie powiedzieli tego żonie. Żonie. Są. No, muszę o tym prędzej czy później powiedzieć, tak, ale jest ten wstyd, jest ta bariera, żeby o tym nie powiedzieć. Wśród mężczyzn, a wśród kobiet, że się leczy z seksoholizmu, przyznać się w rodzinie, mamie, tacie, przyjaciółce, no to przyjaciółce to tak. To jest bariera. To, że ktoś ma raka, to się przyznać, to jest proste. Tak, mam raka. Bo to jest tak, to wzbudza no, współczucie, czasem chęć pomocy. No ale tutaj to jest, budzi zrozumienie przede wszystkim. Mam raka, chory człowiek, trzeba mu pomóc. Natomiast jestem uzależniona od seksu, to jak to brzmi? Jeżeli człowiek się, który nic nie wie na temat uzależnień, się o tym dowie, no to zaraz za tym idzie ocena. Znaczy co, to ladacznica. No, żadna kobieta nie chce mieć nalepki ladacznica.